Modelarskie Kowadło, witajcie drodzy widzowie, kolejny warsztat, tym razem E pięćdziesiąt firmy Trumpeter w skali jeden do siedemdziesięciu dwóch, czyli to miała być w sumie ten czołg E pięćdziesiąt, to miała być Pantera dwa, czy tam Pantera trzy, zależy jak na to spojrzeć. <clears throat> Czołg, który był wyposażony w armatę osiemdziesiąt osiem milimetrów, tu już ją montuję, proszę bardzo. Ciekawe, że spróbowałem sobie tą wieżę zamontować do zwykłej Pantery i również pasowała. Tu jak widzimy jest ona w pełni obrotowa. Słuchajcie, model się składa naprawdę lekko, łatwo i przyjemnie. Nawet kurczę nie miałem tak dużych problemów z gumiakami jak zazwyczaj mam. Nie wiem, może w końcu nabrałem jakiejś większej wprawy. No kurczę, naprawdę nie wiem. Ale nie chcecie o tym słuchać. Tym razem gumiaków sobie nie malowałem. To co widzicie kolor, znaczy ledwo, ledwo go widzicie tutaj. To jest A K sto trzynaście dziewiętnaście Real siedemdziesiąt dwadzieścia osiem Dunkelgelb Augsbane tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. Seria do pojazdów wojskowych i tu będę podkreślał z uporem maniaka. Bardzo istotny jest A K Trigen Acrylics Thinner A K sto piętnaście zero zero. To znacząco ułatwia pracę z pędzla. Znaczy pędzlem chciałem powiedzieć. Dobra. Dalszy plan jest taki, że kadłub będzie ta farbka plus A K sto trzynaście trzydzieści, Real osiemdziesiąt siedemnaście Rot Brown. Natomiast sama wieża, mogę się pobawić w, w What If malowanie, dlatego że E pięćdziesiąt nigdy nie została wyprodukowana, a to będzie A K sto jedenaście zero sześć Mahogany Brown. Yy, tak, już Wam pokazuję, proszę bardzo. No pokaż się. Yy, jarzmo tutaj będzie na czarno A K sto dziesięć dwadzieścia dziewięć. No a samą lufę to sobie zrobię mieszankę A K sto dwanaście dwanaście Gunmetal z wspomnianym kolorem czarnym, proszę bardzo. No oczywiście jeszcze będą narzędzia tutaj, no niestety liny i, i te są odlane. No właśnie, niestety są odlane razem z kadłubem, nad tym ubolewam, ale narzędzia część wymaluję sobie po prostu markerami od A K, bo są fajne. E, muszę też przyznać, że w sumie zostały mi tylko trzy elementy do zamontowania. No w sumie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, bo jeszcze haki, które będą z tyłu. A czy będzie jakaś Kalkomania, mm, zielonego pojęcia nie mam. Może tak, może nie. Zobaczę, jak mi się będzie chciało dać tą kalkomanię. Serdecznie dziękuję za obejrzenie tego filmiku. E, możecie zauważyć, że mam ostatnio trochę tendencję do what-ifowania w pancerce, bo najpierw E sześćdziesiąt, który sobie wymyśliłem, później Z S U, który sobie troszeczkę wymyśliłem, no ale na tym chyba polega też modelarstwo, żeby troszeczkę zejść z utartych schematów yy, i, i się tym po prostu pobawić. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmiku, pozdrawiam serdecznie wszystkich, dzięki, cześć.